Siemanko, witam was wszystkich serdecznie, życzę wam miłego dnia. Później dodam info, o której stream, na jakim kanale. Dzisiaj o 15 widzimy się, ja na razie idę do sklepu po bułki i po drewno do lasu. Elo! Pytacie się mnie też, co u Marleny, czy ona będzie na streamach, czy będzie jej powrót. Dzisiaj też wejdzie na kanał Rafał Kowalczyk, który opis, link macie w bio, film na ten temat. Także śledźcie. I do 21 sierpnia tego roku na kanale Rafał Kowalczyk jest przyznany niesłuszny ban na transmisję na żywo, więc live będzie na kanale Live Rafał. Później wam dam info i dokładny link. Elo! 24 idzie siódmy miesiąc, jak nie piję alkoholu, mózg się trochę zrestartował, więc myślę, że stream będzie ciekawy, bo to będzie chyba pierwsze szczere Q&A, nawet w uwadze. Nie powiedziałem całej prawdy. Zarecytować można tutaj słowa Rogala DDL, ebe ebe. Czegoś się spodziewał, że tutaj zginę? Po, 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 nie ten rocznik, skurtut! Słuchajcie, temat jest taki, że relacje wyświetlają mi się i na Instagramie, i na moim profilu na Facebooku. Na Facebooku to jest Rafał Kowalczyk, a na Instagramie to jest Elo Rafatus, nie? To żebyście po prostu nie mylili. Dziękuję wszystkim za dobre słowa napisane na priv. Elo! No dobra, słuchajcie, stream 16:00, kanał Live Rafał, link macie w bio. Zaraz wam pokażę na następnej relacji, gdzie to jest na Facebooku, to jest na Facebooku, to u mnie na profilu, a na Instagramie to na Instagramie na profilu, nie? A jakby ktoś miał problem ze znalezieniem na Facebooku, to Rafał Kowalczyk, po prostu tu jest link. Już tak bardziej zadbam o to, żeby te social media docierały, no lepiej, żeby docierały do was, nie? Także pozdrawiam i widzimy się o 16:00.